Zatrzymaj wszystko. Jeśli twoje pieniądze są zablokowane, to być może nie jest pech, tylko jedno konkretne miejsce w twoim domu. Rachunek, który pojawia się znikąd, głupia kłótnia, zmęczenie w chwili, gdy wchodzisz do domu, to są sygnały zablokowanej energii. Teraz spójrz na drzwi wejściowe. Jest tam jedno miejsce, którego prawie nikt sobie nie wyobraża, a jednak dziewięćdziesiąt procent ludzi robi to źle. A kiedy robi się to źle, pieniądze blokują się po cichu. W mniej niż sześćdziesiąt sekund pokażę Ci właściwe miejsce. I jeden jedyny błąd, który wszystko kasuje i jest on najczęstszy. Zanim pokażę, napisz w komentarzu: drzwi mojego domu są otwarte na obfitość. Po prostu napisz i idź dalej. Teraz przechodzimy do tutaj. Podejdź naprawdę blisko swoich drzwi wejściowych i wyobraź sobie drogę, którą pokonujesz, gdy wchodzisz. Otwierasz drzwi, robisz pierwszy krok i energia domu zaczyna krążyć tym przejściem. W Feng Shui ta droga to przepływ Qi. I tu jest szczegół, którego prawie nikt nie rozumie. Sól nie może stać na środku tej drogi. Jeśli na nią nadeptujesz, jeśli po niej przechodzisz, jeśli stoi centralnie, wtedy zamieniasz filtr w barierę. I dlatego tak wiele osób czuje, że pieniądze są zablokowane. Właściwe miejsce jest inne. Gdy drzwi się otwierają, prawie zawsze zostaje mały, ukryty kąt za nimi. Miejsce martwe, osłonięte, dyskretne, tam gdzie się nie potykasz i gdzie nikt nie zwraca uwagi. Właśnie tam. Bo tam sól działa jak cichy filtr. Zatrzymuje to, co ciężkie, zanim rozprzestrzeni się po domu, nie blokując wejścia temu, co dobre. Zrób więc tak. Weź małą miseczkę albo słoiczek i wsyp grubą sól. Postaw ją w tym kącie za drzwiami, poza osią wejścia, dyskretnie, bezpiecznie, tak jak robiły to dawne pokolenia. A teraz uważaj, bo za chwilę pokażę Ci błąd numer jeden, który popełnia dziewięćdziesiąt procent ludzi i dlaczego Feng Shui uznaje go za główną przyczynę money blocked w domu. Pozwól, że wyjaśnię to bardzo prosto, bez zbędnych historii. W Feng Shui są trzy filary, które zmieniają wszystko. I kiedy je rozumiesz, przestajesz próbować rytuałów, a zaczynasz robić to właściwie. Filar pierwszy. Drzwi są ustami Qi. To przez nie wchodzi energia. A energia oznacza tutaj wszystko. Siłę, spokój, możliwości i tak, pieniądze. Jeśli usta są ciężkie, cały dom oddycha ciężko. Filar drugi. Qi musi krążyć. Wyobraź sobie lekki podmuch powietrza, który wchodzi do środka.
Gdy trafia na wolną przestrzeń, rozchodzi się i odżywia dom, ale gdy trafia na blokadę, nie płynie. Uderza, zatrzymuje się i cofa. I w codziennym życiu objawia się to jako rozdrażnienie, zmęczenie, drobne konflikty i to uczucie, że nic nie idzie do przodu. I tutaj pojawia się błąd, który wiele osób popełnia, nawet tego nie zauważając. Stawiają rzeczy na drodze i myślą, że chronią. Tylko że w Feng Shui ochrona to nie zamykanie drzwi. Ochrona to filtrowanie bez blokowania przepływu. Filar trzeci. Sól pochłania, dlatego musi stać w kącie, a nie w przepływie. Sól działa jak energetyczna gąbka, wciąga i neutralizuje to, co gęste. Teraz wyobraź sobie, że kładziesz gąbkę dokładnie na środku drogi, którą wchodzi energia, nie filtrujesz. Wysysasz cały przepływ. Dlatego miejsce, które ci pokazałem, ten ukryty kąt za drzwiami, jest tak potężne, bo tam sól spełnia swoją prawdziwą rolę. Zatrzymuje to, co ciężkie, zanim się rozprzestrzeni. Nie blokuje wejścia temu, co dobre i nie zwraca na siebie uwagi. I jest jeszcze coś ważnego. To bardzo mocno łączy się z mądrością dawnych kobiet. One nie robiły tego na pokaz. Robiły to w ciszy, z szacunkiem i stawiały dokładnie tam, gdzie trzeba. W miejscu, które nie staje się ozdobą, tylko ochroną. Zatrzymaj to w głowie, bo za chwilę pokażę ci błąd numer jeden, który popełnia dziewięćdziesiąt procent ludzi. To błąd, który wygląda na niewinny, ale w Feng Shui zamienia się w blokadę przy wejściu. Teraz przejdźmy do praktyki, tak jak to działa w prawdziwym życiu. Szybko, konkretnie, bez komplikacji. Chcę, żebyś potraktowała to jak sześćdziesięciosekundową misję. Krok jeden. Odpowiednia sól. Użyj grubej soli. To nie jest fanaberia. W Feng Shui chodzi o pochłanianie i neutralizację. Drobna sól znika szybko, słabnie i efekt się gubi. Gruba sól jest stabilna, trwała i trzyma energię lepiej. Krok dwa. Odpowiednie naczynie. Użyj szkła albo ceramiki. Dlaczego? Bo to materiały neutralne, nie kłócą się z energią miejsca. I tu rada starej mądrości. Jeśli masz prostą, starą miseczkę z domu, tym lepiej. Najważniejsze, żeby była czysta i przeznaczona tylko do tego celu. Krok trzy. Ilość. Nie musisz napełniać jak wiadra. Wsyp tyle, żeby przykryć dno i stworzyć solidną warstwę. Ma być wystarczająco, żeby działała, ale bez chaosu. Krok cztery. Miejsce. Najważniejsze.
Już wiesz, chroniony kąt przy wejściu, poza osią Qi. To miejsce za drzwiami, gdy się otwierają, tam, gdzie nie stajesz i gdzie nikt nie zwraca uwagi. I powtórzę to jeszcze raz, bo właśnie tu kryje się powód money blocked w wielu domach. Jeśli sól stoi na środku przejścia, zamieniasz filtr w barierę. Test jest prosty. Jeśli nadepnęłabyś tam, wchodząc do domu, to złe miejsce. Krok pięć. Czas i obserwacja. Postawione? Teraz przychodzi moment dojrzałości. Nie ruszaj tego co chwilę. Pozwól, żeby działało. Obserwuj dom, atmosferę, drobne zbiegi okoliczności, sen, nastroje. Bo efekt zaczyna się subtelnie. Najpierw zmienia się powietrze, potem klimat, a dopiero potem zaczynają się pojawiać otwarcia. I teraz uważaj, bo za chwilę pokażę ci błąd numer jeden, który popełnia dziewięćdziesiąt procent ludzi i który w Feng Shui staje się bezpośrednią blokadą w ustach Qi. Jeśli lubisz proste, praktyczne rytuały z jasnym wyjaśnieniem Feng Shui, zasubskrybuj, bo tutaj idziemy prosto do tego, co naprawdę odblokowuje dom. Pozwól, że opowiem ci krótką historię, bo to nie jest ładna teoria, to życie. Kobieta, pięćdziesiąt osiem lat, powiedziała mi, że jej dom jakby wysysał energię. Budziła się zmęczona, mąż wracał rozdrażniony, a byle drobiazg kończył się kłótnią. I najbardziej bolało jedno. Robiła wszystko, oszczędzała, pracowała, ale pieniądze się nie trzymały. Zawsze pojawiał się jakiś wydatek, zawsze. Pewnego dnia przypomniała sobie coś prostego, co jej mama robiła bez wielkich wyjaśnień. Sól przy wejściu. Wzięła małą miseczkę, wsypała grubą sól i postawiła ją przy drzwiach. I przez pierwsze dni nic. I tu przychodzi moment, który zmienia wszystko. Powiedziała mi, że prawie się poddała, myśląc, to tylko sól, to nie zmieni mojego życia. Ale w tym samym tygodniu zauważyła coś dziwnego. Kiedy wchodziła do domu, powietrze wydawało się lżejsze. Kłótnie zaczęły się zmniejszać. Nie dlatego, że wszyscy nagle stali się święci, ale dlatego, że atmosfera nie zapalała się od byle czego. A dwa tygodnie później wydarzyło się coś, co ten odbiorca czuje całym sobą. Pojawiły się pieniądze, które uważała za stracone. To nie był cud z nieba. To była sprawa, która się odblokowała. Zaległa płatność, która w końcu wpłynęła. Była szczęśliwa, ale też przestraszona. I wtedy prawie popełniła klasyczny błąd. Chciała opowiedzieć o tym sąsiadce. Ale zanim to zrobiła, spojrzała na drzwi i pomyślała: chwila, czy ja na pewno postawiłam to w dobrym miejscu? Czy w Feng Shui to nie stanie się blokadą? I dokładnie to pokażę ci teraz, bo istnieje błąd ustawienia, który wygląda jak szczegół, Ale w Feng Shui jest tym, co zamienia ochronę w barierę. I jeśli zrobiłaś to w ten sposób, efekt jest zawsze ten sam. Money blocked, nawet jeśli używasz soli. Teraz przechodzimy do błędu numer jeden. Błędu, który popełnia dziewięćdziesiąt procent ludzi, myśląc, że chronią, a w Feng Shui zamienia się to w blokadę. Błąd numer jeden. Stawianie soli w osi Qi na środku drogi wejścia. Wiesz, jak to jest, gdy otwierasz drzwi i istnieje naturalna linia, którą wchodzisz. Drzwi, pierwszy krok, korytarz lub salon. To właśnie jest przepływ Qi. I wtedy ktoś stawia sól tak, tuż przed drzwiami, na środku wycieraczki, w widocznym miejscu, żeby lepiej działało, albo gorzej, jakby była ozdobą ochronną. Tylko że Feng Shui jest tutaj jasne. Drzwi są ustami Qi, a Qi musi wejść i krążyć. Sól nie jest tam po to, żeby być ścianą. Jest po to, żeby być filtrem. Kiedy stawiasz sól w osi, tworzysz dwie rzeczy jednocześnie. Pochłaniasz to, co ciężkie i pochłaniasz przepływ, który powinien wejść. Dlatego tak wiele osób mówi, postawiłam sól i nic się nie zmieniło. Albo i było jeszcze gorzej, wszystko jakby bardziej się zablokowało. Teraz najprostszy test wizualny na świecie. I chcę, żebyś zrobiła go dziś u siebie w domu. Test osi, otwórz drzwi i wejdź normalnie. Jeśli nadepnęłabyś w miejscu, gdzie stoi sól, to złe miejsce. Jeśli przechodzisz nad nią, to złe miejsce. Jeśli stoi na środku wejścia, to złe miejsce. Właściwe miejsce to to, które już ci pokazałam. Chroniony kąt poza osią, za drzwiami, gdy się otwierają. Tam sól działa jak cichy strażnik, tutaj w osi zamienia się w barierę. I teraz zapamiętaj to dobrze, bo w kolejnych minutach pokażę ci trzy sygnały, które potwierdzają, że to działa. A trzeci jest najbardziej dyskretny. Prawie nikt go nie zauważa. Teraz przechodzimy do części, którą twoje ciało czuje, zanim głowa to zrozumie. Sygnały. Bo kiedy energia przy wejściu się zmienia, cały dom reaguje. I dam ci trzy jasne sygnały, bez fantazji, żebyś mogła sprawdzić, czy sól jest we właściwym miejscu, poza osią Qi. Sygnał jeden. Powietrze się zmienia. Atmosfera w domu opada. Wchodzisz i czujesz coś trudnego do opisania, ale łatwego do zauważenia. Dom wydaje się lżejszy. Kłótnie nie znikają magicznie, ale nie wybuchają. Ten krótki ląd się skraca. I dla wielu kobiet pięćdziesiąt plus to już pierwszy dowód. Dom przestaje wysysać. Sygnał dwa. Inaczej śpisz i inaczej się budzisz. Zwróć uwagę na to, gdy wejście jest obciążone, ciało pozostaje w ukrytym napięciu i to kradnie sen, cierpliwość i energię.
Gdy Qi zaczyna lepiej krążyć, nastrój poprawia się powoli. Budzisz się mniej ciężka, klatka piersiowa jest spokojniejsza i wraca chęć do robienia prostych rzeczy. Sygnał trzy. Pieniądze zaczynają się ruszać małymi otwarciami i to jest najbardziej subtelny sygnał. Dlatego prawie nikt go nie zauważa. To nie jest wygrana na loterii. To odblokowanie życia. Płatność, która wpływa, sprawa, która się rozwiązuje, rabat, który się pojawia, okazja we właściwym momencie. Rzeczy małe, ale powtarzalne. Jakby dom przestał trzymać i zaczął przepuszczać. A teraz ważny detal. Jeśli sól stoi w osi, sygnały zwykle są chaotyczne. Jednego dnia jest lepiej, a potem znowu się blokuje. Ale kiedy sól stoi w chronionym kącie, sygnały stają się dużo bardziej stabilne. I w najbliższych minutach zadam Ci proste pytanie, żebyś mogła szybko policzyć wynik. Ile z tych sygnałów masz już dziś? zero, jeden, dwa czy trzy? Teraz chcę zrobić z Tobą szybkie rozpoznanie. Naprawdę jak tablicę wyników. Bo kiedy sól jest na właściwym miejscu, zmiana nie zostaje w domysłach. Ona pokazuje się w sygnałach, więc policzmy razem. I bądź wobec siebie szczera, bez oceniania. Wynik odblokowania zero trzy, sygnał jeden. Atmosfera w domu. Czy czujesz, że w domu jest lżej? Mniej głupich sprzeczek, mniej napięcia w powietrzu? Jeśli tak, zapisz jeden punkt. Sygnał dwa, twoje ciało. Czy twój sen choć trochę się poprawił? Czy budzisz się mniej zmęczona, mniej ściśnięta w środku? Jeśli tak, dodaj kolejny jeden punkt. Sygnał trzy. Przepływ pieniędzy i okazji. Czy pojawiło się małe otwarcie? Wpłata, która przyszła, sprawa, która się odblokowała, niespodziewana pomoc, zniżka w dobrym momencie? Jeśli tak, dodaj jeszcze jeden punkt. Teraz odpowiedz sobie w myślach, jesteś na zero, jeden, dwa czy trzy. Jeśli masz zero, spokojnie. To nie znaczy, że to nie działa. W większości przypadków oznacza to jedno. Albo sól stoi w osi Qi, albo jest w miejscu, które odprowadza energię, nawet jeśli tego nie zauważasz. Jeśli masz jeden albo dwa, jesteś już na dobrej drodze. Wystarczy dopracować ten szczegół, który prawie wszyscy ignorują. A jeśli masz trzy, świetnie, ale teraz zaczyna się część ryzykowna. To dokładnie wtedy, gdy zaczyna działać, wiele osób popełnia błąd i znowu wszystko blokuje. I w kolejnych minutach opowiem Ci krótką historię finansowego odblokowania, które wydarzyło się właśnie po właściwej korekcie, bo tutaj temat jest jeden. Money blocked zamienia się w money flow, kiedy wejście przestaje blokować Qi. Teraz opowiem Ci historię bardzo typową i taką, która nas porusza, bo brzmi jak zatrzymane życie.
Mężczyzna, pięćdziesiąt dwa lata, bardzo dużo pracował, brał nadgodziny, nie był leniwy. Ale powtarzał zdanie, które wiele osób tu rozpozna. Zarabiam, ale pieniądze się nie trzymają, wpadają i znikają. Co tydzień pojawiało się coś nowego. Samochód, lekarstwa, rachunek, naprawa, ktoś proszący o pomoc. A w domu atmosfera była ciężka. Niecodzienne awantury, ale stałe napięcie. Zobaczył ten rytuał z solą i zrobił to, co robi prawie każdy. Postawił ją blisko drzwi. Tyle, że postawił ją na środku, dokładnie w miejscu, którym wchodził. W tym punkcie, na który nadeptujesz, nawet tego nie zauważając. Minął tydzień, nic, dwa tygodnie, nic. I wtedy zrobił to, co zmienia wszystko. Zatrzymał się i spojrzał na wejście oczami Feng Shui. Zrozumiał jedną prostą rzecz. Skoro drzwi są ustami Qi, to ja blokuję te usta. Wziął sól i przeniósł ją do chronionego kąta, za drzwi, kiedy się otwierają. Poza osią, dyskretnie. I powiedział mi coś bardzo ciekawego. Nie poczułem eksplozji, poczułem ulgę. Już w pierwszym tygodniu dom stał się lżejszy. Wracał mniej rozdrażniony, spał lepiej. A w drugim tygodniu pojawił się ten mały sygnał, który zmienia serce człowieka. Pojawiły się pieniądze z dawnego długu. Niewielkie, ale realne. Potem odezwała się też okazja, o którą prosił miesiące wcześniej i o której już zapomniał, z konkretną odpowiedzią. I podsumował to jednym zdaniem, bardzo trafnym. To było jak zagięty wąż ogrodowy. Wody nie brakowało, tylko przepływ był zablokowany. I dokładnie tak dzieje się w wielu domach. To nie jest tak, że nie zasługujesz. Problem w tym, że przepływ jest zagięty już przy wejściu. Zatrzymaj to zdanie w głowie, bo to, co pokażę teraz, jest jeszcze bardziej niebezpieczne. I nie chodzi o sól. Chodzi o pewne miejsce w domu, które w Feng Shui jest traktowane jak odpływ. Wiele osób stawia tam sól, myśląc, że czyści mocniej, a nieświadomie mówi energii: idź sobie, uważaj, bo ten błąd jest cichy i bardzo wiele kobiet popełnia go z dobrą intencją. W Feng Shui istnieją miejsca w domu, które w praktyce nazywa się punktami drenażu. To miejsca, gdzie energia opada, spływa i znika. Najmocniejszym symbolem tego jest odpływ. Łazienka, pralnia, kąt z odpływem, syfon. Nie trzeba tu mistyki, to jest logiczne. Woda, która spływa, zabiera ze sobą. Energia podąża za tym symbolem. I co myśli wiele osób? To postawię sól w łazience, blisko odpływu, bo tam bardziej czyści. Albo postawię przy zlewie, bo tam jest ciężko. Tylko że w Feng Shui mieszasz dwie różne siły. Sól pochłania i zatrzymuje, odpływ wciąga i zabiera.
Kiedy stawiasz sól blisko drenażu, przekaz energetyczny brzmi: to, co dobre, też może odejść. I właśnie wtedy pojawiają się sygnały, które dokładnie trafiają w twój temat. Pieniądze przychodzą i wychodzą, okazje się pojawiają i wyparowują, zarabiasz, ale nie potrafisz zatrzymać. I to jest o wiele częstsze, niż się wydaje. Teraz dam ci prosty sposób, żeby to zrozumieć bez zapamiętywania reguł. Jeśli miejsce ma wyjście, odpływ, drenaż, spływ, to nie jest to miejsce na coś, co ma zostać. Nie kładziesz dobrobytu nad odpływem. Nie stawiasz stabilności w miejscu, które symbolizuje odejście. Więc gdzie sól działa najlepiej? Przy wejściu, bo wejście to przyjście, to zaproszenie, to usta Qi. A w chronionym kącie, poza osią, sól działa jak cichy filtr. Zatrzymuje to, co ciężkie, zanim się rozprzestrzeni, nie sprawiając, że to, co dobre, odchodzi. Zatrzymaj się jeszcze chwilę, bo w następnych minutach pokażę Ci różne wersje tutaj, dla każdego typu domu. Małe wejście, mieszkanie w bloku, drzwi otwierające się inaczej, a potem przyjdzie punkt kulminacyjny. Detal Feng Shui, który kasuje wszystko, nawet gdy wydaje Ci się, że dobrze wybrałaś kąt. Chcę, żeby to zadziałało w Twoim domu takim, jaki jest, bez myślenia, ale u mnie wejście jest inne. Zasada Feng Shui się nie zmienia. Poza osią Qi, w chronionym kącie, blisko ust Qi, drzwi wejściowych. Zmienia się tylko to, gdzie dokładnie ten kąt się znajduje przy danym typie drzwi i wejścia. Jeśli twoje drzwi otwierają się do środka, najczęściej otwórz je całkowicie i popatrz. Zawsze jest za nimi przestrzeń, która znika z pola widzenia, gdy drzwi są otwarte. Tutaj jest idealnie. Bo to miejsce dyskretne, chronione i poza linią przejścia. Wchodzisz prosto, a sól zostaje tam, w martwym punkcie, filtrując. Jeśli twoje wejście jest małe i wydaje się, że nie ma kąta, gdy wejście jest wąskie, wiele osób stawia sól na środku z braku opcji. I wtedy wszystko się blokuje. W takim przypadku szukaj najbardziej chronionego kąta, nawet jeśli to tylko mały fragment przy listwie podłogowej, przy ścianie, pod warunkiem, że nie stajesz na nim, wchodząc do domu. Pytanie jest proste. Kiedy otwieram drzwi i wchodzę, czy ta sól jest na mojej drodze? Jeśli tak, musi stamtąd zniknąć. Jeśli nie, to właśnie tam powinna zostać. Jeśli mieszkasz w bloku lub w mieszkaniu, tutaj ważna rzecz. Feng Shui mieszkania też zaczyna się od drzwi wejściowych. Nie ma znaczenia, czy to małe mieszkanie. Stosujesz tę samą zasadę. Ukryty kąt za drzwiami albo boczny kąt przy wejściu, zawsze poza osią.
I jest tu jeden detal mądrości. W blokach i kamienicach energia z zewnątrz krąży intensywnie po klatkach schodowych i korytarzach. Dlatego rola soli jako dyskretnego filtra przy wejściu jest tam jeszcze silniejsza. Jeśli przy drzwiach masz duży dywan lub dużo przedmiotów dywan, szafka na buty, konsola, wszystko to może nieświadomie pchnąć cię w złą oś. Dlatego ideał jest prosty. Sól ma być schowana i chroniona, bez zamieniania jej w dekorację. Teraz uważaj, bo dochodzimy do najważniejszego punktu. W najbliższych minutach pokażę Ci punkt kulminacyjny, detal Feng Shui, który kasuje wszystko, nawet wtedy, gdy wydaje Ci się, że dobrze wybrałaś kąt. To błąd, który zamienia filtr w barierę dokładnie przy ustach Qi i wtedy wszystko wraca do stanu money blocked. Teraz dam Ci ten detal, który najbardziej blokuje dobrych ludzi. Bo jest tu pułapka. Człowiek trafia w dobry kąt, ale zamienia go w barierę. A w Feng Shui to jest zabójcze, bo drzwi są ustami Qi. Błąd, który kasuje wszystko, jest taki: zostawianie soli na widoku, dominującej, rządzącej wejściem, jakby była głównym obiektem. Są ludzie, którzy stawiają duży pojemnik. Są tacy, którzy zostawiają sól bardzo widoczną. Są też tacy, którzy dokładają do niej mnóstwo rzeczy. Monety, karteczki, napisy, ozdoby. Intencja jest dobra, ale efekt staje się odwrotny, bo wejście musi wysyłać do Qi prosty komunikat. Wejdź, krąż, przynieś lekkość. Kiedy zamieniasz sól w symboliczny mur, energia odbiera to inaczej. Stop, uwaga, przeszkoda. I wtedy dzieje się coś, co wiele kobiet czuje, ale nie potrafi tego nazwać. Dom staje się poważniejszy, bardziej suchy, bardziej napięty. Dlatego uważaj, bo tutaj jest praktyczna zasada mądrości Feng Shui. Sól musi być dyskretna i chroniona. To nie jest dekoracja. To nie jest coś, co ma przyciągać wzrok. To cichy strażnik. Pomyśl o filtrze do wody. Nie stawiasz filtra na środku drzwi swojego domu. Stawiasz go w odpowiednim miejscu, schowanego, działającego bez zwracania uwagi. I teraz najjaśniejszy obraz ze wszystkich. Filtr. Stoi w kącie, pracuje w ciszy i pozwala dobremu wejść. Bariera stoi na środku, jest widoczna i dominująca, zatrzymuje przepływ i blokuje wejście. Więc jeśli chcesz, żeby to naprawdę działało, małe i proste, mała miseczka, nic przesadnego, w chronionym kącie, za drzwiami, gdy się otwierają, poza osią, tam, gdzie nie stajesz, bez zamieniania wejścia w ołtarz, wejście musi oddychać. I teraz najważniejszy detal punktu kulminacyjnego. Jeśli zrobisz to we właściwy sposób, nie wymuszasz pieniędzy. Usuwasz blokadę, pieniądze, okazję, spokój. Wchodzą wtedy, gdy dom przestaje blokować przepływ.
I teraz szybka prośba, bo to naprawdę pomaga wielu osobom. Jeśli znasz kogoś, kto żyje z zablokowanymi pieniędzmi i ciężką atmosferą w domu, udostępnij ten film. Czasem ta osoba nie potrzebuje większego wysiłku, tylko odblokowania wejścia. W najbliższych minutach zamknę to krótkim rytuałem i trzydziestosekundowym podsumowaniem, a potem zostawię Ci płynne przejście do kolejnego filmu z serii, bo w domu jest bardzo zwyczajny przedmiot, który blokuje pieniądze bardziej, niż możesz sobie wyobrazić. Teraz chcę, żebyś zakończyła ten film jedną bardzo prostą rzeczą – działaniem, bo wiedza bez działania zamienia się tylko w rozrywkę. A ty nie jesteś tu po to. Jesteś tu po to, żeby odblokować. Więc podsumujmy to w trzydzieści sekund, jasno i bez chaosu. Drzwi są ustami Qi. Jeśli wejście jest zablokowane, reszta domu to czuje, a pieniądze razem z nim. Sól jest filtrem, nie barierą. Pochłania to, co ciężkie. Dlatego musi pracować w kącie, a nie w przepływie. Właściwe tutaj. Chroniony kąt przy wejściu, za drzwiami, gdy się otwierają poza osią. Jeśli nadepnęłabyś tam, wchodząc, to złe miejsce. Unikaj dwóch błędów, które najbardziej blokują. Sól w osi Qi, na drodze na środku, sól w miejscu drenażu, łazienka, odpływ, które symbolizuje odejście. Teraz zróbmy szybki rytuał, bez teatralności, tylko z obecnością. Dziś przed snem weź swoją małą miseczkę, wsyp grubą sól i zanieś ją do wejścia. Otwórz drzwi, spójrz na oś i postaw ją w ukrytym kącie za drzwiami, z uważnością, jakbyś odkładała coś ważnego. Kiedy ją stawiasz, nie musisz nic mówić na głos. Po prostu oddychaj i pomyśl jedną rzecz, spokojnie i stanowczo, bez napięcia. Pozwalam mojemu domowi przyjąć to, co dobre. A teraz wzmocnijmy zobowiązanie, bo to wzmacnia intencje i uruchamia ruch. Napisz w komentarzu spokojnie i szczerze. Drzwi mojego domu są otwarte na obfitość. A potem napisz mi też zero, jeden, dwa czy trzy. Ile sygnałów już zauważyłaś w swoim domu? Jeśli zrobisz to przez kilka dni i zaczniesz odczuwać lżejsze powietrze, inny nastrój i małe otwarcia, nie ignoruj tego. To znak, że przepływ znowu zaczyna krążyć. I na koniec jedna mądra wskazówka. Nie zamieniaj tego w dekorację, nie rób z tego spektaklu. W Feng Shui działa to, co jest proste, dyskretne i stałe. A teraz obiecany loop, bo to staje się serią i naprawdę zmienia życie. W następnym filmie pokażę Ci najczęstszy przedmiot w domu, który blokuje pieniądze, a prawie każdy trzyma go w złym miejscu, nawet o tym nie wiedząc. Szczególnie w kuchni i w łazience.
Jeśli nie chcesz tego przegapić, zasubskrybuj i włącz powiadomienia. Twój dom może być miejscem, w którym pieniądze się blokują, albo miejscem, w którym zaczynają płynąć. Do zobaczenia w kolejnym filmie.